Rola artysty w dzisiejszych czasach no to jest wielki pytajnik. Ja sam sobie ten pytajnik parę razy stawiam i czy ta rola, jakby powiedzieć, jeszcze istnieje i czy jest szansa, czy trzeba coś zmienić w tej roli artysty, czy artyści powinni inaczej, czy głębiej, czy ostrzej widzieć świat, żeby ich słowa były jeszcze znaczące, bo w tej jakiejś takiej ogólnej dewaluacji wszystkiego, to znaczy w jakiejś powodzi kłamstwa i kulturowego, i politycznego, i wszelkiej maści, i kłamstwa naszego jakby prywatnego, które się w naszej cywilizacji w tej chwili rozprzestrzenia. Jakoś boimy się prawdy, a artysta, który ma robić prawdę i ma robić w prawdzie i ma szukać tej prawdy i ma szukać prawdy w sobie, bo to nie znaczy, że ktoś, kto nie mówi prawdy, to zawsze polega na tym, że kłamie. Bardzo często my nie potrafimy, jakby powiedzieć, powiedzieć prawdę, mimo że bardzo chcemy powiedzieć prawdę. Artysta to jest jakiś ktoś taki, kto jakby bardziej potrafi powiedzieć tę prawdę od innych. I to jest teraz pytanie, czy w dniu dzisiejszym jest to możliwe, czy trzeba w jakiś sposób zmutować artystę, w jakiś sposób go zmodyfikować.
Ale ja się nie zgadzam na taką narrację.
Ale przecież nikt, nikt nie każe się zgadzać. Naprawdę możecie sobie robić, co wam się podoba.
Jeżeli się boisz pustki i bezradności, tak jak choroby jakieś, to wtedy nic z tym nie zrobisz. Trzeba się z tym skonfrontować. Wszystkie te negatywne, powiedziałbym, emocje i stany, które zazwyczaj są podwaliną właśnie kryzysów, one mogą stać się nowym otwarciem. To znaczy, że człowiek musi najpierw w siebie kopnąć po to, żeby się cokolwiek urodziło. Więc wydaje mi się, że jesteśmy w takiej sytuacji przejściowej, że powiedziałbym, nie, wie, nie, nie wiemy i, i, i czasami nie dowierzamy, że artysta może w tej chwili coś zmienić.
Horda ludzka, wyzuta z do cna zakłamanej kultury, która nie jest zdolna już do jakiegokolwiek odrodzenia.
Wszystko musi wrócić do fazy, kurczę, wyleciało mi słowo. Do, do fazy elementarnej.
Phase élémentaire. Powiedziałbym, że, że to, co cała materia Malapartego, cała ta rzecz o faszyzmie, o nie samej wojnie jako zdarzeniu, ale o mentalności wojny, czy mentalności człowieka wojny, jest taką materią, która niejako, powiedziałbym, z automatu wrzuca ten namiar polityczny. I mało tego, to jest też taka materia higroskopijna, do którego się, do której się wszystko przylepia. W czasie prób po prostu nasza rzeczywistość jakby, jakby się zmówiły te dwie rzeczy, te nasze, nasze próby i rzeczywistość w, dziwnie, w dziwny, czasami nawet surrealistyczny czy schizofreniczny sposób się wzajemnie pobudzały i prowokowały.
Kiedy będzie jedzenie?
Nie wiem.
Idę się przejść.
Rzeczywiście jest coś takiego, że artysta to jest również pewien mechanizm, to znaczy kiedy artysta robi dzieło sztuki, to niejako, jakby powiedzieć, spotyka się z tym, z tymi intuicjami i w trakcie, czy to, jeśli to jest pisarz, prawda, to można powiedzieć, kiedy zaczynam pisać książkę, to zmieniam swoją optykę patrzenia na świat. Jakby powiedzieć, z materii mojej książki, jakby powiedzieć, zaczynam widzieć rzeczy, zaczynają przypływać, przychodzić rzeczy do tej pory niewidzialne. W momencie, kiedy się robi spektakl, który jest pewnym seansem spirytystycznym, to się dzieje jeszcze bardziej i powiedziałbym, sam proces ma w sobie naturę profetyczną, to znaczy staje się organem profetycznym, prawda? Artysta zaopatrzony, jakby powiedzieć, w swoją pracę, w swoje tworzenie To jest, jakby powiedzieć, inny człowiek.
Krystian Lupa, kiedy przyszedł do nas, powiedział, no to jest nowe miejsce, to jest nowy teatr. Myśmy już od wielu lat rozmawiali o możliwości takiej. Mówi, zrobię coś bardzo niedużego, góra trzech, czterech aktorów, myślę, że tak na półtorej godziny. No a wyszedł spektakl, w którym jest na scenie ponad dwadzieścia osób i który trwa pięć i pół godziny, więc trzeba być jakby też z jednej strony właśnie otwartym, by, by, by w jakiś sposób czuły podchodzić do, do wizji, a z drugiej strony właśnie potrafić to wszystko zorganizować, więc to jest ogromne wyzwanie, ale z drugiej strony też jakaś taka niesłychana przygoda, no i, i, i fascynujące obcowanie z, z, z wielkim twórcą teatru, którego się nieczęsto można w życiu spotkać i myślę, że raz też na parę pokoleń takie osoby się spotyka.